Medytacja wakacyjna, spotkanie ósme. Ocean zaufania. Oddaj ster życiu. Witaj. Cieszę się, że się spotykamy na Twojej wakacyjnej wyspie, enklawie. Witaj w przestrzeni, gdzie nie trzeba nic robić, tylko czuć. To jest czas tylko dla Ciebie. Czas wakacyjnego spowolnienia. Czas, by zdjąć z siebie wszystko, co zbędne, jak warstwy zimowych ubrań. Ciało może znów oddychać, zmysły mogą znów się budzić. Ty możesz znów poczuć siebie lekko, ciepło, swobodnie. Zamknij oczy, weź głęboki wdech i pozwól, by ten lekki oddech otulił Twoje wnętrze. Usiądź lub połóż się wygodnie. Znajdź pozycję, w której Twoje ciało czuje się swobodnie, bez wysiłku. Jeśli chcesz, możesz zamknąć oczy lub pozostawić je lekko przymknięte, jeśli tak Ci jest wygodniej. Weź teraz powolny, głęboki wdech i z długim wydechem pozwól, aby wszystko, co działo się dziś, odpłynęło na bok. Wyobraź sobie, że stoisz na brzegu szerokiego, spokojnego oceanu. Słońce stoi wysoko na letnim niebie, rozlewając ciepłe, złote światło po tafli wody.
Czujesz pod stopami miękki, ciepły piasek. Fale dotykają twoich stóp i cofają się powoli. Ich rytm jest spokojny, pewny, niezmienny. Z każdym oddechem zaczynasz czuć, że ten ocean ma w sobie coś więcej niż tylko wodę. Ma w sobie mądrość. Ma w sobie życie. Ma w sobie zaufanie do swojego rytmu. Stań chwilę w tym miejscu. Pozwól, by fale opowiadały ci twoją historię. Powoli wchodzisz do wody. Czujesz, jak jest przyjemnie, chłodna, a jednocześnie otulająca. Z każdym krokiem czujesz, jak ciało rozluźnia się coraz bardziej i bardziej. Woda sięga ci do kolan. Z każdym kolejnym krokiem czujesz jej chłód coraz wyżej. Teraz czujesz ją na poziomie bioder, aż w końcu zaczynasz czuć, jak unoszą cię fale. Nie musisz pływać. Nie musisz się wysilać. Wystarczy, że pozwalasz, aby woda cię niosła. Twoje ciało staje się lekkie. Twoje ramiona są wolne. Twoje nogi unoszą się swobodnie. Oddychasz spokojnie. Wdech i wydech.
Ocean nie pyta cię o plan. Nie potrzebuje twojej mapy. Zna swój kierunek. A ty możesz teraz oddać ster. Poczuć, jak to jest nie kontrolować każdego ruchu. Pozwolić, aby życie niosło cię w swoim rytmie. Pomyśl o tym, co w twoim życiu mogłabyś odpuścić, co trzymasz zbyt kurczowo. Może jest coś, co męczy cię od dawna, bo chcesz wiedzieć, jak to się skończy. A może próbujesz trzymać kogoś lub coś przy sobie, choć już jest czas, by to puścić. A nie musisz teraz odpowiadać. Wystarczy, że pozwolisz, aby woda zebrała to, co gotowe, by odpłynęło. Z oddali nadchodzi fala, większa niż pozostałe, ale spokojna i łagodna. Gdy cię unosi, czujesz nagle uderzenie jasności. Jakby ta fala szeptała: zaufaj, wszystko dzieje się we właściwym czasie.
Wyobraź sobie, że ta fala wypełnia całe twoje ciało światłem. Światłem spokoju, pewności, zaufania. Światłem, które mówi: nie musisz wszystkiego wiedzieć. Nie musisz wszystkiego planować. Nie musisz się śpieszyć. Teraz leżysz na wodzie, patrząc w błękitne niebo. Czujesz, jak twoje serce bije równo z rytmem fal. Twoje myśli zwalniają, a twoje ciało staje się częścią oceanu. To uczucie zaufania wypełnia cię od środka, jakby ktoś w twoim wnętrzu zapalił ciepłe światło, które rozprasza każdy cień. Powiedz teraz w myślach lub na głos: Pozwalam, aby życie niosło mnie tam, gdzie mam być. Pozwalam, aby życie niosło mnie tam, gdzie mam być. Poczuj, jak ta myśl staje się prawdą w twoim ciele. Fale powoli przenoszą cię na brzeg. Czujesz pod stopami miękki piasek. Robisz kilka kroków w stronę palm, słysząc cichy szum liści. Oddychasz głęboko z wdzięcznością za tę podróż. Czujesz, że to uczucie zaufania możesz zabrać ze sobą do swojego codziennego życia. Powoli poruszasz palcami dłoni i stóp.
Weź głęboki wdech i gdy będziesz gotowa, otwórz oczy. Zanim wrócisz do świata, zostań jeszcze chwilę. Zamknij w sobie ten letni krajobraz, który poczułeś. Zapach opalonej skóry, ciepło słońca, smak powietrza. Twoje ciało pamięta, twoje zmysły cię kochają. Ty jesteś u siebie. Nie musisz od razu biec. Możesz zabrać ze sobą miękkość tej medytacji, jak letnią muszlę w kieszeni, która gdy przyłożysz ją do ucha, przypomni ci, że możesz czuć, możesz oddychać, że możesz wracać do siebie zawsze. Jeśli ta medytacja przyniosła ci spokój, daj sobie więcej takich chwil. A jeśli chcesz podróżować dalej, zasubskrybuj. Spotkamy się znowu. Do usłyszenia z wdzięcznością i letnim uśmiechem.